Cześć, siemanko, witajcie w dwudziestym trzecim odcineczku Minecraft Beta. Dzisiaj mam wiele rzeczy wam do pokazania, ale chwilka, gdzie to się <laughs> zmieniało? Dobra, już mam. Naprawdę dużo rzeczy się zmieniło, ponieważ tak, e, miałem format komputera, później nagrałem te kilka odcinków, ale to było tak, tak słabo. E, ich jakość nie była jakoś tam super powalająca, ale dawały radę. I teraz mam zamiar nagrywać coś epickiego, dlatego że już ogarnąłem wszystko po formacie kompa i mogę się tym zająć. A pokażę wam w pierwszej kolejności stację kolejek. Stacja kolejek niewiele się zmieniła, ponieważ dałem tylko tutaj jakieś drobiazgi, no i płytki, jak widać. Płytki, to na pierwszy rzut oka widać, co się zmieniło. Natomiast przysyłamy sobie wagonik, um, i on tutaj zaraz przyjedzie albo nie przyjedzie. What's happened? Hmm. Coś się musiało tam zlogować, zaraz zobaczymy, o co chodzi. Coś tu jest nie tak. Tak patrzę. Tak, coś tu jest nie tak, o co chodzi? Tu ten wagonik utknął chyba, tak? No nie wiem dlaczego. Pewnie w wyniku jakiegoś laga. Zaraz sobie ogarniemy to, jak to działa, ponieważ chcę wam pokazać, jak to działa. Nie powinno być takich rzeczy. Teraz zobaczymy, dlaczego to tak naprawdę się stało. I wagonik jest, boom. Tutaj mogę się wysłać w podróż. Tutaj ten wagonik jest już odbierany przez ten wagonik i wysyłany tam gdzieś hen daleko. No dobra, a co jeśli przyślę wagonik tutaj i kliknę jeszcze raz przycisk, co się wtedy stanie? Ej, coś stało. Okej. I kliknę jeszcze raz przycisk. Znaczy ten booster tam działa, ten booster się wysłał w podróż, ten booster wrócił na swoje miejsce, czy nie wrócił? Wrócił, czyli nie wiem, skąd się wziął tamten błąd, ale już wszystko jest ok. I teraz pojedziemy sobie ten wagonik odstawić, bo jeszcze są inne kwestie, gdzie może być błąd. Zobaczymy sobie, co jeśli stanę tutaj i nie będzie wagonika, który by tutaj napędzał. Mm, wygląda na to, że nadal booster działa. Tutaj tak samo. Tutaj to żadna nowość, no bo tak właśnie to było w poprzednim odcinku robione. Natomiast zmieniłem mechanizm tutaj. Jest to zupełnie inaczej, jak widać. Bardzo podobnie do tego, co mamy z tej strony. Dlatego, żeby to działało na podobnej zasadzie, żeby nie było błędów. Um, tutaj się też troszkę zmieniło. Tu jest skrzynka oczywiście, taki ten, o, prezent. Prezent kamienny. Jakby ktoś chciał dostać kamienia, no to mogę dać. Dlaczego nie?
Ech, tutaj już nie ma błędów. Co się zmieniło tutaj, ponieważ to jest troszkę, troszkę rzeczy. Na pewno tak, tutaj został booster dodany. Ten booster wspomaga napędzanie wagonika i nawet gdyby, e, gdyby nie było tego wagonika, to ten booster zawsze tu jest i on będzie napędzał nam ten wagonik. A zwykły booster. Później mamy co? Jeszcze. W sumie mógłbym tutaj przedłużyć, żeby była większa moc, ale po co? Po co ma być większa moc? Jest ok. Tutaj właśnie jest troszkę tak do góry, dlatego że musiałem troszkę ten cały mechanizm zmienić, troszkę poprzesuwać ze względu na cały ten booster. E, troszkę rzeczy się zmieniło, jak widać. Jest to troszkę inaczej. Tutaj naprawdę miałem troszkę komplikacji, no bo ten booster, jak widzicie, on nie jest tak standardowo nisko, tylko on jest tak troszkę na normalnym <laughs> poziomie i musiałem tutaj dać wyżej klocki, żeby to jakoś wyglądało. Myślę, że tutaj sobie jeszcze wagonik wrzucę, znaczy pochodnie tam sobie wrzucę, żeby było jaśniej. No i myślę, że to chyba wszystko, co mogę wam tutaj pokazać z tych rzeczy, które mógłbym kiedykolwiek pokazać. No nie wiem, co tutaj jeszcze można takiego pokazać. Naprawdę nie wiem. Wszystko jest raczej po staremu. Może tutaj wrzucę jeszcze pochodnie, żeby było jakoś jaśniej. No i powoli będę się stąd wynosił, no bo chyba wam wszystko pokazałem. Co dalej? Dalej będziemy tutaj rozbudowywać w tą stronę, tworzyć jakieś zwrotnice i tak dalej. No, tu troszkę tego jest, tylko chwila, bo nie wiem, gdzie bym te zwrotnice mógł umieścić, skoro tutaj ma ten przycisk po tej stronie. Mm, po tej stronie mam właśnie te um, komnaty takie, gdzie mam te wszystkie napędzacze i tak dalej, więc raczej nie przewiduję tutaj, um, żeby umieszczać gdzieś zwrotnice. Chyba żeby były gdzieś jakoś, nie wiem. To jeszcze muszę nad tym pomyśleć, natomiast zwrotnice muszą być i musi to być kolejka, która gdzieś prowadzi. To będzie coś dobrego. Tak, zdecydowanie tak. To będzie coś dobrego. Co więcej, hmm. Hmm, tutaj się coś zmieniło? Tak, tutaj mamy oczywiście zmienione crafting, znaczy podłogę, dlatego że ona tutaj się paliła. Musiałem zmienić aż te dwa kwadraty, bo one się paliły. Od tego oto, tej oto lawy takiej. Myślę, że zrobimy sobie jeszcze jedno wiadro, aby tą lawę tutaj przynosić szybciej. Chociaż w sumie ona nie jest mi potrzebna.
Ale dwa wiadra to zawsze lepiej niż jedno. E, tak, jest troszkę ciemno, ja mam mało punktów zdrowia, więc może zajmiemy się teraz uzupełnieniem tych punktów zdrowia. Potrzebne mi są chleby. Tak, chleby sobie zrobimy, będziemy sobie jeść. Myślę, że to będzie chwilkę, jak się robiło chleby. Oj tak. Myślę, że ze cztery sobie na początek zrobimy. Szkoda, że tutaj jedzonko się nie stakuje, ale stakują się za to te pszenice i dlatego można sobie fajnie wykorzystać. Naprawdę fajna to jest rzecz. Poza tym, że nic innego się tu nie chce stakować, no to nie ma innego wyboru, tak w sumie. Mm, coś tu jest. Dobra, jest. Mamy jeszcze stak tego zboża. I jeszcze zabierzemy sobie drewno. I zaraz będziecie wiedzieć, dlaczego zabieramy drewno. Hmm. Jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałbym zrobić, dlatego musimy zabrać wodę. Właściwie to zabierzemy sobie dwie wody, a co? Szkoda mi? Nie szkoda mi. Będzie to fajnie wyglądać i fajnie to będzie działać. Bo teraz gdybym chciał tam skoczyć, to jednak mi zostanie odebrane to pół serca, jedno serce czy coś takiego. Dlatego też musimy się troszkę postarać. I zrobimy coś... O, hmm. Tu jest drabina. Tak, przydałoby się jeszcze tabliczki w sumie. No to je sobie zrobimy. Dwie tabliczki, tak? Dwie tabliczki. To dwie tabliczki sobie jeszcze zrobimy. Będzie to spoko. Jeszcze tutaj cztery potrzebne mi są. Znaczy w sumie, dobra, nieważne. Tak. I tabliczki już są na miejscu. Na pewno dwie potrzebuję? Nie, no dobra, nie wiem. Najwyżej będzie fail. Nie lubię robić faili, ale czasami się zdarzają. Tak więc tutaj jedna i tutaj druga. Oczywiście te pochodnie muszą, muszą zniknąć. Na rzecz... O, no to jest fajnie, o to chodziło. Na rzecz takiego zwykłego... Hmm. Właśnie. Zobaczymy, jak to będzie działać z tą wodą. I z samej góry. No jak widać, równie szybko i również też jakoś to wyszło. Dobra, następna rzecz. Zrobimy sobie tutaj ławeczki. To, o czym już mówiłem dawno, dawno temu, a jeszcze tego nie zrobiłem. Ławeczki. Właściwie nie wiem, kiedy o tym mówiłem, ale już chyba dosyć dawno temu. Tak więc wypadałoby się w końcu za takie coś zabrać. Okej.
trzydzieści dwa. No jeszcze sobie troszkę tego zrobimy, bo schodów nigdy za wiele. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. Jakby co, to jeszcze troszkę drewna jest w zapasie. Tak więc nie ma się czym martwić. Tutaj możemy sobie takie ławeczki zrobić. Z tamtej strony są skrzynki, z tej strony będą ławeczki. Nic innego dobrego mi nam do głowy nie wpadło. Mogły to być piece, ale po co mi piece? Właśnie. No i tyle tych ławeczek. Jak widać, tutaj mamy już koniec tego tunelu oraz właściwie wszystkie te tunele, które dotąd wykopałem. Jak widać, jest tego dosyć sporo. Tutaj już się kończy mm, ten tunel, taki mini, taki tunel, o, mini tunel. Oczywiście tu został tylko redstone, no i węgiel może gdzieniegdzie, bo nie chciało mi się węgla już wydobywać, a redstone'a to mi po prostu szkoda wydobywać. No dobra, jeszcze sobie ogarniemy łopatę, ponieważ zauważyłem, że mi jej brakuje tak bardzo. I na przykład sobie zmienimy tutaj, o, tą tutaj budowlę, no bo naprawdę z dyrta to szkoda było na to patrzeć. Myślę, że spokojnie możemy sobie kobla położyć. Więc położymy sobie tutaj kobla. Oj, to coś nie wyszło. Jest ok. Mam nadzieję, że lagów też nie ma w nagrywaniu, ale raczej nie ma. Z tego co widzę, to nie ma. Nie wiem, czym to jest czasami spowodowane. No bo nie ogarnąłem jeszcze tych nowych ustawień do nagrywania, do tego mogą być problemy. Ale mam nadzieję, że nie jakieś tam wielkie, prawda? Tu jest to tak rozwiązane. Nie wiem, czy jest sens tam coś robić. Możemy tutaj pochodnie ewentualnie postawić. O. Raczej tych tuneli nie chcę dalej drążyć. Redstone'a też mam dużo, węgla też mógłbym mieć dużo, gdybym tylko chciał. Bo mógłbym go sobie pozbierać gdzieś. Właśnie. Nawet mam go w ekwipunku trochę. Myślę, że możemy wyłożyć cały tutaj kamień. To jest na jakieś narzędzia inne takie. A na kamień są wszystkie pozostałe skrzynki. No nie było go zbyt wiele nawet. Myślę, że możemy sobie zrobić też skrzynkę na gravel, bo to jest bardzo wkurzający materiał. No i nie chciałbym go trzymać na górze w nadmiarze. No właśnie. Tak więc po co trzymać ten gravel przy sobie, skoro można go wrzucić do skrzynki i jest spoko. Kobla, myślę, że tego też tutaj się możemy pozbyć. Mam na górze dosyć tego materiału, tego z oto surowca. Hmm.
Czy coś więcej jest mi takiego potrzebne do szczęścia? Myślę, że nie. Myślę, że wszystko, co bym chciał, to mam. Zamiast tak powoli iść tą zwykłą drabiną, to użyjemy sobie drabiny wodnej i będziemy po prostu płynąć pod górę. Ach, ale to jest przyjemna drabina. Myślę, że z tyloma punktami zdrowia mogę pokusić się o wyjście na zewnątrz. Zobaczymy, co mnie tam ciekawego czeka. Pewnie creeper, creeper, creeper. Creeper? Dobra, nie creeper, tylko szkieletor, ale okej. Daję sobie z takimi radę. Miałem lawę zabrać, ale już nie wziąłem jej. Tak więc wracać się chyba nie będę, albo będę, nie wiem. Na początek chcę pszenicę zebrać, bo dawno jej nie zbierałem, po pierwsze. Oj, po drugie, to zrąbałem tutaj całe pole, bo zapomniałem o shifcie. Znowu. I nie mam tego jak teraz naprawić. Ale ładnie, dużo tej pszenicy tutaj było. Myślę, że możemy na partyzanta spróbować. Nic mnie nie trafiło, no i spoko. Pójdziemy to naprawić, ale w międzyczasie zahaczymy sobie jeszcze o lawę. Bo w sumie dlaczego by nie? Z samej góry, bum, nic mi nie jest. Lecimy dalej. Tak więc takie coś jest naprawdę spoko i warto było te kilka zmian zrobić. Dużo to dało. Hmm, hmm, hmm. Tutaj już, jak widzicie, usunąłem cały ten materiał skalny i można sobie normalnie wyjść. Myślę, że tutaj jeszcze moglibyśmy u góry to usunąć. Ale dobra, nie będę w takie szczegóły się wdawać. Jedno i drugie. I może jeszcze to zakryjemy sobie kamyczkiem. Nie takim kamyczkiem, tylko... A, nieważne. <laughs> Dobra. Tutaj widziałem coś jeszcze. Tutaj widziałem właśnie coś takiego jeszcze, tak więc okej. I nasionka, nasionka potrzebne mi są. Bo będziemy teraz sadzić, palić i legalizować. A potem będzie koniec odcinka i zobaczymy, co z tego będzie w przyszłym odcinku, ponieważ mam już pewne plany, dosyć takie fajne nawet, że stworzymy sobie taką podziemną bazę. To może być fajne, zobaczycie, jak to będzie wyglądać, jak to odbierzecie. Będzie to moim zdaniem fajny pomysł. Taka podziemna baza.
Wow! Wow! Co się zdarzyło? Widzę świnkę na zewnątrz, trzeba będzie ją upolować. Gdzie ja idę? Idę upolować świnkę przecież. Oj, jak miło. Chodź, świnko. Przy okazji może jeszcze troszkę wełny. Dziękuję. No, już zabijemy wszystko, co się rusza, czemu by nie? Właśnie, wszystko, co się tylko rusza. Hmm. Wow, tego stw- tego to stworzenie może zostawię. Nie chcę, aby on mnie zabił. Tym bardziej, jeśli są w grupach, to jest już masakra. I jeszcze jedna świnka, świnka, świnka. Jest zabita świnka. O Jezu, creeper! O Boże! Uciekamy! Brać w nogi w zapas. Brać nogi za pas, bo creeper goni tutaj nas. Okej, uciekłem mu. Tutaj niestety widać jego działalność. Kilka jeszcze kurczaków. Dobra, myślę, że to wystarczy. Powinienem być zadowolony. Szkoda, że z tych kurczaków wypadają same piórka, ale to jest beta, no tutaj nie można oczekiwać nie wiadomo czego. Tak to właśnie było na becie. Teraz pamiętaj, squido, o shifcie. No i spokojnie sadź sobie te nasionka. Będzie to naprawdę bardzo fajne przeżycie z tym sadzeniem nasionek. Nauczyłem się w końcu oszczędzać troszkę żelazo, ponieważ udało mi się tą kolejkę zrobić. Jestem z tego powodu dumny, tak. Na tę kolejkę dwa staki żelaza to było nawet chyba mało. Wow, tak więc cały stack tutaj nasionek to jest tyle, co tutaj właściwie jest. No bo to tak, cztery razy cztery to jest szesnaście, szesnaście razy cztery sześćdziesiąt cztery. Tak więc cały stack tutaj był tych oto nasionek w mojej szklarni. Naprawdę szklarnie są fajne, no bo tak właściwie to kiedyś, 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 kiedy jeszcze nie było mm, takich właśnie udogodnień, to no ludzie budowali szklarnie, co dużo mówić. Za-, od zawsze ludzie budowali szklarnie. Teraz tak, gdzie mam właściwie to położyć, żeby było spoko? Myślę, że na środek. O nie, na środek lepiej było nie, tylko tutaj i tutaj. Tak, tutaj i tutaj trzeba jeszcze trzy wiadra tej lawy, ale to już nie będę was męczył w tym odcinku. Po prostu go w tym momencie zakończę, ponieważ bardzo serdecznie chcę wam podziękować za oglądanie tego odcineczka. Było naprawdę spoko. Dzięki za oglądanie. Widzimy się już w kolejnych. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcjach i tak dalej. Na razie, pa, cześć.